W Szwecji, to, to są szokujące dane. W Szwecji, w której dziesięć lat temu było naprawdę bezpiecznie, to było przykład państwa, dziesięć lat, to jest dziesięć lat. Przykład państwa, gdzie Polacy jeździli, jak przyjeżdżali, to mówili wspaniałe, socjalne państwo, świetnie się rozwijające i tak dalej. Przez dziesięć lat dopuścili tam lewicowo-liberalne elity do władzy, wpuszczali tam migrantów i tylko w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w styczniu tylko doszło do trzydziestu dwóch zamachów bombowych. Tylko w styczniu. Wyobrażacie sobie państwo? W, w kraju, który jest cztery razy mniejszy od Polski. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Szwecji doszło, doszło do czterdziestu czterech zabójstw z użyciem broni palnej, a ponad trzydzieści procent podejrzanych stanowiły osoby poniżej osiemnastego roku życia, które się organizują w takie migracyjne gangi, które terroryzują tam. No ja nie chcę, żeby było tak samo w Polsce. To jest bardzo proste. Dlatego ja uważam, że w przypadku tej tak zwanej e, nie, nielegalnej migracji, w przypadku tego paktu migracyjnego, Polska powinna być bezwzględna, brutalnie odmawiać. Nie będziemy przyjmować. Chcecie, proszę bardzo, chcecie sobie tych migrantów, bierzecie. My na to się nie zgadzamy i koniec po prostu.